Dzień dobry Państwu. Legia Warszawa, Cracovia dwa dwa w meczu dwudziestej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jest z nami trener Cracovii Jacek Zieliński.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o kilka zdań podsumowania.
Hmm. No, przeżyliśmy dzisiaj e, prawdziwy roller coaster, e, bo tak można nazwać ten mecz. E, z nieba do piekła, powtórnie e, z nieba do piekła, więc e, no trudno tak na gorąco jeszcze teraz e, jakieś wnioski po tym meczu wysnuć, mądre, takie, które by zadowoliły e, media. Natomiast e, budujące jest to, że u nas w szatni po tym meczu no, panował bardzo duży niedosyt, złość, rozżalenie, bo, bo bardzo chcieliśmy, byliśmy bardzo blisko wygrania tego meczu. Oczywiście ja zdaję sobie z tego sprawę, że Legia miała karnego, natomiast no, byliśmy bardzo blisko. Szkoda tego, nie dociągnęliśmy, ale i tak duże słowo uznania dla chłopaków, bo, bo e, jak z takim zaangażowaniem będziemy grali, do tego dołożymy jeszcze większe umiejętności piłkarskie, to powinno być dobrze. Więc dzisiaj jest taki, po meczu fatalnym w Kielcach, dzisiaj jest taki dla nas promyczek nadziei, mała buteleczka tlenu, że drgnęło, idziemy dobrze w górę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie słyszymy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również. Dobranoc.